Ja rucham Bejtera, macie ekstra klasę. Wolę robić to z Bejterem niż dziwko z Koldasem. Jadę tu na bitach. No to, kurwa, znikasz. Dalej, dokładnie, sprawdzaj Filipek. Kiedy wchodzę, masz tu bite typie, a takiej brzydkiej mordy ciężko spotkać. Dziwicie się, czemu matka Elsona nie wpuściła do środka? Jadę tu dalej, kiedy wchodzę, masz przejebane, twój rap jest jak pierki, to follow up suko, dzięki przekoloryzowany i kojarzony z kupą. Jadę na bitach, masz kurwa tu Filipa, a ty tak wypadasz z bitu, kiedy wchodzisz pod majki, że gdyby scena była krótsza, jebnąłbyś stage diving. Masz tutaj dalej, popatrz, masz tutaj przejebane, a follow-upy, ten jest dziwko mój, to jest jak kastrat, który chce mieć punczy w chuj. Dalej!
Dobra, dobra, hej, hej. Śmiałeś się ze wzrostu, a jesteś niższy niż Koldi. Twój skill to powód wymyślenia nanotechnologii.